Dzień dobry, witam serdecznie na polu, na którym to znowu jeździmy chwastownikiem. Tak wygląda pole po chwastowniku. Wszystko jest zruszone. Tak jak mówiłem wcześniej, będziemy jeździć na szagę, więc jeździmy na szagę. Słoneczko świeci, wiatr wieje, jest w miarę ciepło. O, i tutaj pięknie widać. Ruszona część, nieruszona część. Tak jak widać, ładnie zieloniutko po ostatnim razie, gdzie tam no praktycznie trzy czwarte roślinności, że tak powiem, zniknęło pod ziemią. Teraz to wszystko pięknie, ładnie powychodziło ponownie i, i cały czas jeszcze wychodzi. No i niestety chwasty też, tak jak tutaj, już takie większe. Eee, co tam, jak tam? Eee, dalej jeździmy wolniutko, bo roślinki są nieduże. Z tym, że kąt już e, pazurów został zwiększony i taki już raczej pozostaje, tu już tylko będzie regulowane tym, iż no prędko, prędkością. Prędkością. Co tutaj robimy? No walczymy z chwastami dalej. Jak widać, Ziemia jest zruszona. O, to jest chyba facelia. Ziemia jest zruszona, yy, napowietrzona. Par-, parowanie zostało przerwane, także to nie tylko, nie tylko walka z chwastami, ale jeszcze te inne rzeczy bardzo ważne i potrzebne. Już się zdążyła zrobić taka skorupa, więc trzeba to zerwać, ale nie można przesadzać, bo rośliny są jeszcze zbyt małe na to, żeby zbyt agresywnie w to wchodzić. No, tak jak tutaj jest bryłka z chwastami, to już obumrze. Tutaj to samo. O, to już będzie obumierało. Już jest oderwane. Nie wszystko, ale to będzie uszkodzone i przy następnym przejeździe będzie zlikwidowane. Mam nadzieję. Teraz tak jak było wzdłuż jeżdżone, teraz jeździmy w ten sposób na szagę i następny raz będzie w tę stronę. Tak żeby z każdej strony, w każdą stronę to przedrapać. Przerwa była dosyć długa, bo chyba około dziesięciu dni. Pogoda nie pozwalała, żeby tutaj przyjechać i to zrobić. A trzeba było czekać na słoneczko po prostu, bo robienie w wilgoci nie, nie ma najmniejszego sensu. Już jest trudniej zerwać tą skorupkę, ale tak jak mówię, nie mogę za szybko, bo, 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 bo po prostu są rośliny jeszcze za małe i możemy je poniszczyć. Większa prędkość jazdy załatwiłaby sprawę, ale albo można by było poczekać, ale to znowuż te chwasty, które tam gdzieś się przyjęły lepiej, już będą nie do zwalczenia, więc y, uważam, że lepiej to delikatniej. I we wgłębieniach też są średnio ruszone, no ale w stu procentach się tego nie zlikwiduje. Że uważam, że lepiej jest y, troszeczkę częściej, z jakimiś przerwami, y, niż to po prostu. O, chwaściki są wyrywane, ładnie widać bryłeczki. Zboże rośnie. O, teraz będzie miało pulchną ziemię, trawki, pulchną, napowietrzoną ziemię i będzie miało fajne miejsce do wzrostu. A tak wygląda mieszanka po przejeździe. Rzędy cały czas ładnie, pięknie widać, to wszystko wychodzi. Nic tam się specjalnie nie dzieje. Żyto oczywiście też rośnie. Nie ma możliwości, żeby to zwalczyć, ale to w momencie nie przeszkadza. To jest roślina towarzysząca, także też swój wkład w mieszankę da.
Sianie mieszanek w rolnictwie ekologicznym, mieszanek zbożowo-strączkowych w szczególności, powinno być, że tak powiem, priorytetem. Dlatego, że zależy nam na jak najlepszym zwalczaniu chwastów i chorób różnego rodzaju. A zboża siane w, w, w towarzystwie swoim w różnych odmianach i roślin strączkowych wspierają się nawzajem. Jest to bioróżnorodność, która po prostu wspiera się wzajemnie. Zboża czerpią azot z, z, ze strączkowych roślin, które mają symbiozę z, z, z bakteriami brodawkowymi. Każda, każdy rodzaj zboża, owies, jęczmień, pszenica, pszenżyto, co by tam się nie siało, ma zupełnie inny system korzeniowy. Więc z różnych partii gleby na różnych miejscach pola, w zależności, które miejsce pasuje bardziej pod, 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 pod daną roślinę, jest, są składniki pobierane. Więc one się po prostu uzupełniają. Tam, gdzie jest gorsze miejsce dla jęczmienia, jest lepsze dla owsa lub pszenicy lub na odwrót, tak? Tak to działa. Tak samo jest z grochem. Groch, groch wspomaga wzrost wszystkich rodzajów zbóż. Chronią siebie nawzajem przed szkodnikami, przed grzybami, przed słońcem nawet również się chronią. I tak to wygląda. To jest współpraca pomiędzygatunkowa. Pięknie właśnie na polu pokazana. No tutaj dodatkowo jest jeszcze żyto i wyka. O, ta wyka akurat już jest wyrwana niestety. No niestety. Ale duża ilość tej wyki tutaj na polu się znajduje. I, i też również do, do, do mm, wspólnie z grochem będą wspierać wzrost roślin zbożowych azotem. Także tak to, tak to tutaj wygląda. Dodatkowo mieszanki zbożowo-strączkowe dużo łatwiej radzą sobie z zachwaszczeniem. Różne inaczej rosną, inny jest ich wzrost, tempo wzrostu, zakrzewienie, wysokość roślin i tak dalej. I rośliny ma, chwasty mają dużo większy problem, żeby po prostu konkurować z większą ilością zbóż na danym polu.
Także tak to wygląda. Także są same korzyści. Same korzyści. Poza tym no, składniki są wyciągnięte z głębszych warstw. No, bo rośliny strączkowe zostawiają azot. Lepsze są, lepsza jest stanowisko po takich mieszankach pod czysty siew zbóż lub kolejne mieszanki strączkowe. Dlatego, że no, w różnych gatunkach zbóż ta słoma ma różne wartości, więc to też się uzupełnia. Od fazy wzrostu aż do momentu, kiedy są zebrane z pola, nawet już słoma, martwa słoma, tymi składnikami, które w sobie zawiera, wspierają się nawzajem i uzupełniają. Także, także tak to tutaj wygląda, taka współpraca pomiędzy tymi gatunkami. No, nie wszystkie chwasty są przeszkadzające, bo są po prostu niskie, więc nie należy się nimi przejmować. Tutaj jak na razie, tak jak można zauważyć, dosyć dobrze, słoneczko wyszło, nie ma y, chwastów. Chwastów było dużo więcej w momencie, kiedy jeździłem tutaj pierwszy raz. Teraz trzeba dobrze się naszukać, ale są, tak jak tutaj, jakieś tam większe sztuki, ale to raczej powinno być zniszczone. O, tutaj też gdzieś tam jakieś niecki, nierówności, y, tam one się schowały, ale to mówię, to będzie jeszcze agresywniej dużo robione. Już następny raz, następne dwa razy, które planuję, będą już raczej z dużą prędkością robione te zabiegi, żeby to pobudzić jeszcze bardziej krzewienie i podniszczyć chwasty i przerywać parowanie, bo dopóki nie będzie zacienione, dopóki nie będzie zacienione to pole przez rośliny, przez zboża, będzie tutaj chwastownik stosowany, chociażby tylko po to, żeby przerwać parowanie i napowietrzyć. Bo dzięki temu, że napowietrzamy, napowietrzamy to, to pole, korzenie dostają więcej tlenu, szybciej ten tlen się do nich dostaje. Zobaczcie, tutaj jest skorupka zrobiona już, trzeba to zerwać i lepiej po prostu to wszystko krąży. I tak samo trzeba to zerwać, oderwać tą powierzchnię od wilgotnego gruntu, żeby przerwać parowanie. Czyli napowietrzamy, napo, napo, napowietrzamy, yy, rośliny dostają tlenu, yy, przerywamy parowanie przez oderwanie tej wierzchniej warstwy. Ta warstwa wyschnie, zrobi się z niej pył, ale ona nie przewodzi już wody, bo nie ma po prostu yy, transpiracji pomiędzy takim czymś, co ma być na wierzchu, a tym, gdzie jest wilgoć, tak? Czyli ta wilgoć zostaje, bo jest przykryta przez taki pył i nie ma w tym połączeń, nie ma tam kanalików, którym, który, które po prostu udostępniałyby to parowanie.
Czyli napowietrzanie, przerywanie parowania, no i walka z chwastami. Także te trzy czynniki, no i oczywiście jeszcze yy, oczywiście jeszcze yy, pobudzanie roślin do wzrostu, czyli krzewienie po prostu, przez tam ich czochranie, yy, lekkie podniszczanie i tak dalej. Pobudzamy je do wzrostu w sposób naturalny po prostu. Przepraszam, bez żadnych stymulatorów i tak dalej. Wiadomo, ekologia. I tak to musi wyglądać, tak to się odbywać. Niektórzy mogą powiedzieć, że no zniszczyłem plantację. Eee, <laughs> że mało co tutaj widać, że jest przysypane, że pozniszczy, po, powyrywałem, poniszczyłem i, i nic tutaj nie będzie. No, no nie, to nie jest prawdą. To wszystko tutaj sobie ładnie, pięknie powychodzi. Eee, każda taka walka roślin, roślin eee, o przetrwanie, o wyjście na powierzchnię, o słońce, o, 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 o powietrze, o, o wodę, wzmacnia te rośliny. Za każdym razem je wzmacnia. Zobaczcie, cały rządek jest, jest przysypany. I tutaj, kurczę, te roślinki są i one sobie powychodzą i one będą sobie rosły. Z ostatniego chwastownikowania jeszcze nie wszystkie sobie dały radę. Zobaczcie, jest żółte, ten listek wyszedł, ten nie, ten był pod ziemią. I co ja teraz zrobiłem? Zrywając tą skorupkę, którą tam wcześniej pokazywałem, umożliwiłem tym liściom wyjście na powierzchnię. Czyli przyspieszyłem krzewienie i wzrost. I to też właśnie trzeba o tym pamiętać, co to robi. No tak to niestety pole wygląda po chwastowniku, ale to tam to ma tak wyglądać, tak? Pobudzamy, wzmacniamy rośliny, zachęcamy je do, do wzrostu, do, do wzmacniania się. Przerywamy parowanie, walczymy z chwastami, yy, rozkrzewiamy, yy, napowietrzamy glebę. Tak to wygląda. A tak jak to, no może to z boku nie wygląda fajnie, ale to naprawdę działa dobrze dla tych, dla tego pola, dla, dla tych roślin. A w ekologii, jak ja słyszałem yy, od pana, pana Piotra, <laughs> fachowca w tej dziedzinie, że w ekologii, jeżdżąc chwastownikiem, nie obracamy się za siebie. Po prostu y, trzeba to zrobić i pojechać i nie zaglądać do tyłu. Wróćmy tutaj za dwa tygodnie i, i wtedy będziemy zadowoleni. Bo tak to niestety chwastownik robi i tak to ma być. I do tego trzeba się przyzwyczaić. Dobrze, to na tyle. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że powiedziałem wszystko o jakimś sensownym składzie i kolejności. Dziękuję bardzo. Serdecznie pozdrawiam. Zachęcam do oglądania, subskrypcji i komentowania. Cześć.